Hejka, witajcie na kanale KazusX, to jest film, pierwszy taki film na kanale, oprócz jakby shortsów. Jak wam powiedziałam, będziemy dzisiaj grać w Simsy. Mam większość dodatków, więc będzie dobrze się grać, bo będziemy mieli właśnie więcej możliwości. Bardzo lubię robić postacie, więc klikam nowa gra. Na razie chyba zrobię sobie konie, a postać będę robić dopiero później. Teraz będziemy sobie robić naszego konia. Oczywiście rasy. Ja chyba sobie wybiorę konia arabskiego, czystej krwi arabskiej. I teraz sylwetki nie zmieniam. Grzywę też nie zmieniam, jest ładna. Teraz robimy sobie stroje i patrzymy różne siodła. Ja chyba zrobię wszystkie rzeczy na żółto. Teraz damy mu sobie cechy. Dam mu chyba energiczny, odważny i przyjacielski. Teraz jak ma się nazywać? Jeszcze zmienię tylko, żeby był dziewczyną. Niech będzie słonko. Więc teraz zajmujemy się człowiekiem. Dziewczyna. Akurat z różowymi włosami nam się trafiła. Te włosy jej chyba zostawię. I pierwsze ubranie to będzie takie na ciepłe dni. Do pracy taki strój. Strój sportowy. Dam akurat taki. Piżama będzie taka. Na imprezę, do basenu i na gorącą pogodę i na ciepłe, i na zimne dni. Teraz cechy. Ja akurat kliknę sobie tu i mistrzyni jeździectwa.
Ręczarka. I ambitna. Teraz jak ją nazwać? Może Natalia. Oczywiście jest to młoda dorosła. Jednak włosy jej chyba zmienię. Może takie włosy? O, te są fajne warkocze. Możecie zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem, jeśli chcecie więcej filmików z The Sims 4. Klikam, klikam, klikam. I możecie też zostawić łapkę w górę. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, możecie napisać w komentarzach. Ja już się z wami żegnam. Pa!